Aneks trzeci. Wyzwanie, wręcz larum dla wiarusów. Zapraszamy do Stowarzyszenia Polskich Artylerzystów. Polecamy ogólnokrajową, masową organizację pożytku publicznego, w której składzie znajdą się zarówno profesjonaliści, jak i sympatycy wojsk rakietowych i artylerii naszej ojczyzny. Podstawowym celem działalności organizowanego stowarzyszenia ma być kultywowanie i kontynuowanie tradycji oraz rozwoju polskiej artylerii w przyjacielskiej współpracy z podobnymi stowarzyszeniami innych narodów. Warszawski Klub Artyleryjski. Stań do apelu. Liczymy na Twoje poparcie i robotę. Wszystko jest do uzgodnienia. Bądź z nami. Jesteś nie tylko mile widziany, lecz wręcz niezbędny. Właśnie na Ciebie czekamy. Masz do wyboru komendę ogień pojedynczy lub salwą pal. Twoja alternatywa? Stań pod komendą starszego nad armatą. Wtedy będzie Stowarzyszenie Polskich Artylerzystów, Organizacja Pożytku Publicznego. Byłeś, jesteś i będziesz razem z artylerzystami i rakietowcami. Wiarusie, kanonierze, twoja przyszłość to Stowarzyszenie Polskich Artylerzystów. Wiarusy Warszawskiego Klubu Artylerzystów zasilą szeregi Stowarzyszenia Polskich Artylerzystów.